Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku czwartym pan Marek Tomasz Chodorowski zauważył szybkie odchodzenie, zwłaszcza na Zachodzie, od wszelkich norm, pojęć i zasad obowiązujących w stuleciach poprzednich. Zmiana dokonała się w ciągu ostatnich trzydziestu lat. Po co? Żeby przygotować ludzi na przyjęcie cywilizacji, jakiej dotychczas nie znali i której na pewno dobrowolnie by nie zaakceptowali. Zapraszam do obejrzenia piątego już odcinka drugiej rozmowy z panem Markiem Chodorowskim, noszącego tytuł Co to jest bestia? Powiedział pan, że zakończenie drugiej wojny światowej symbolizowało początek czegoś nowego i jeszcze bardziej przerażającego. To są pańskie słowa. Z drugiej strony to jednak chyba dobrze, że druga wojna światowa została zakończona.
No oczywiście bardzo dobrze, że się skończyła, natomiast fatalnie, że takim kosztem. Skutki wojny również były tragiczne. W zasadzie dla wszystkich poza U S A.
No ale nie były tragiczne dla tych więźniów obozów koncentracyjnych, którym udało się przeżyć.
Dla cywilnych ofiar bomb atomowych skończyło się jednak gorzej. Także, i to warto przy okazji o tym powiedzieć, dla inteligencji polskiej, mordowanej przez służby sowieckie w Polsce za biernym przyzwoleniem Zachodu.
Co to jest bestia opisywana przez pana w książce Bestia – Cywilizacja nad przepaścią?
To struktura niejawna, realizująca krok po kroku plan stopniowego przejmowania przez niewielką grupę władzy nad wszystkimi państwami i narodami, tak naprawdę władzy nad światem. Pojawia się w erze nowożytnej w okolicach roku tysiąc pięćset wraz z wielkimi odkryciami geograficznymi.
A dlaczego akurat wtedy?
Ponieważ z początkiem wieku szesnastego zainicjowana została reformacja, która sygnalizowała początek rozpadania się świata katolickiego na coraz mniejsze kawałki.
A w jaki sposób szesnastowieczne wystąpienie Marcina Lutra moglibyśmy kojarzyć z bestią?
No, wszystko na razie wskazuje na to, że była to już wówczas na tyle rozbudowana organizacja o takich możliwościach sprawczych, że mogła reformację taka organizacja sieciowa wcześniej zaplanować, przygotować, a nawet uruchomić. Plan bestii był jednak szerszy i przejście do fazy, którą ja nazywam realizacyjną, dokonało się nie później niż siedemnastego listopada tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego roku w Londynie.
A co to za data i, i, i z czym się wiąże?
To jest data, w której pojawiło się kilka zdarzeń.
Data się wiąże ze śmiercią tego samego dnia dwóch kluczowych wówczas osób w Anglii. Marii pierwszej Tudor, czyli angielskiej królowej, i Reginalda Pole, ostatniego katolickiego arcybiskupa Canterbury, w tym wypadku również głównego doradcy Marii pierwszej Tudor.
No kto w takim razie w szesnastowieczny moment krytyczny przeżył?
Przeżył trzeci bohater tamtych czasów, a osoba zdecydowanie warta wymienienia, był to Filip drugi Habsburg. No, zmarł w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Był mężem Marii pierwszej Tudor, władcą Hiszpanii, ale nie tylko. Był to wówczas tak naprawdę najpotężniejszy monarcha w Europie, na świecie, dodajmy monarcha katolicki, ściśle powiązany z Watykanem. Na tron angielski też tego samego dnia, czyli siedemnastego listopada tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego, wstąpiła Elżbieta pierwsza.
Jaki ten dzień miał znaczenie?
Dokładnie od tego dnia mieliśmy do czynienia i mamy do dzisiaj z niesłychaną ciągłością, logiką oraz konsekwencją zdarzeń historycznych. Z niesłychaną, to znaczy dla nas może nawet trudną do uświadomienia sobie, niewyobrażalną. Akcja rozwijała się od roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego ze stałym przyspieszeniem.
To co to w takim razie jest bestia?
Spróbuję o tym opowiedzieć ilustracyjnie. Wyobraźmy sobie trzy liny zaplatające się w węzeł, który stale się zaciskał. Pierwsza z lin to ówczesne zapotrzebowanie na władzę świecką, władzę bez Boga. W tamtych czasach zapotrzebowanie obejmowało niezwykle małą grupę ludzi. Małą, ale jak się okazuje, zaskakującą, po, zaskakująco już wówczas potężną i wpływową. Druga lina to nieliczne, ale równie wpływowe fragmenty cywilizacji żydowskiej. I lina trzecia to świat przestępczy, międzynarodowe mafie, gangsterzy, zbrodniarze, ludzie połączeni złem.
A dlaczego nie wskazujemy wyłącznie na świat przestępczy?
Ani pierwsza, ani trzecia lina nie wystarczyłyby, gdyby były osamotnione. Wszystkie trzy liny zacisnęły się w jeden węzeł po roku tysiąc pięćset.
Co to znaczy faza realizacyjna?
Najprościej mówiąc, to taka faza, którą da się dostrzec, o ile obserwujemy uważnie ciągi historycznych zdarzeń i o ile jesteśmy w stanie dokonać przeglądu ogromnej ilości historycznych danych. A ponieważ ta ilość danych jest ogromna, to jest to coś do przeanalizowania w szczegółach przez przyszłą sztuczną inteligencję i zostanie to przeanalizowane na pewno w szczegółach, a może za kilkanaście lat.
To w jaki sposób poradził pan sobie z tą analizą?
Przyjmijmy, że patrzyłem na proces historyczny z lotu ptaka. Tak się akurat składa, że jak dotychczas wszystkie detale, jakie zostały zweryfikowane, pasują do całościowej hipotezy.
A jak brzmi ta hipoteza?
Od minimum pięciuset lat decydujący wpływ na wydarzenia na świecie ma struktura tajna. Ulokowana została w kilku ośrodkach na naszej planecie, jednak po wskazanej dacie, czyli po tym roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym ósmym, niemal wyłącznie w Europie. Jedno z centrów europejskich zlokalizowane zostało po roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym ósmym w Londynie.
A dlaczego w Europie?
To już wynika z wcześniejszej historii, mianowicie kontynent białego człowieka, czy też stary kontynent, znalazł się przed rokiem tysiąc pięćset w sytuacji kryzysowej. Z czterech głównych obszarów cywilizacyjnych Europa rozwijała się w tym, tym czasie zdecydowanie najwolniej. A i było to o tyle zaskakujące, że to Europa wydała z siebie dwa tysiące lat wcześniej tak mocne cywilizacje jak grecka i rzymska.
A gdzie w takim razie rozwój był szybszy?
Przed rokiem tysiąc pięćset, co zwłaszcza Europejczycy nie, nie, nie zawsze sobie uświadamiają, przed rokiem tysiąc pięćset zdecydowanie szybciej rozwijały się Chiny, Japonia. Główne centra cywilizacyjne były wcześniej w Azji Mniejszej wraz z Bliskim Wschodem, no i północnymi wybrzeżami Afryki.
Dlaczego proces cywilizacyjny koncentrował się na tych dwóch obszarach?
Właśnie z powodów historycznych. Wystarczy prześledzić znane nam dotychczas tropy cywilizacyjne sięgające dwanaście tysięcy lat wstecz.
A gdzie jeszcze można było dostrzec te ważne centra rozwojowe?
Na pewno w Indiach, a i no być może dla niektórych to jest zaskoczenie, w Ameryce Środkowej. Z drugiej strony potencjał Europy, mimo tej no, nędzy w roku tysiąc pięćset, w dalszym ciągu był bardzo duży, może nawet naj, największy.
I co z tego wynikało?
Pewien pomysł. Pomysł był taki, że grupa, która zacznie kontrolować Europę, może w krótkim czasie przejąć kontrolę nad światem.
A dlaczego nie podjęto podobnych prób w pozostałych cywilizacyjnych ośrodkach?
Próbowano, oczywiście próbowano, z tym, że próby w Indiach i w Chinach zakończyły się niepowodzeniem.
A Afryka?
Potencjał cywilizacyjny Afryki, za wyjątkiem północnego wybrzeża tego kontynentu, nie wydawał się w tamtych czasach zbyt wielki. Dochodziły do tego problemy rasowe. Organizatorzy bestii nie musieli być ani Murzynami, Indianami, Eskimosami czy Chińczykami, ani ich przypominać.
Pozostawały jak dotychczas Azja Mniejsza i, i Bliski Wschód, tak?
O tyle przestały wchodzić w grę, że sytuacja polityczna na tamtych terenach stała się wyjątkowo niestabilna, można dodać burzliwa.
A z jakiego powodu?
Zagrożenia na Bliskim Wschodzie i w Azji Mniejszej nasiliły się wraz z najazdami mongolskimi w trzynastym i czternastym stuleciu, a i te najazdy przeciągnęły się do wieku piętnastego. Najbardziej charakterystycznym faktem, takim punktem zwrotnym było zburzenie Bagdadu, w tym wymordowanie tysięcy, ale dosłownie tysięcy pracujących tam naukowców, do czego doszło w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym ósmym. Przepływająca przez Bagdad rzeka Tygrys popłynęła krwią. Zakończyło to złotą erę na tamtych terenach.
Witam Państwa. Tym razem do rozmowy dołączymy po raz pierwszy Post Scriptum. Zamieszczone sceny połączą się niektórym z nas z obrazkami z Powstania Warszawskiego. Innym z polską solidarnością z każdym narodem podbitym i uciemiężonym, z ludźmi wszystkich ras, warstw społecznych i narodowości. Z ludźmi usiłującymi wbrew wszystkiemu przeżyć, dlatego że kochają życie. Przenoszącymi w ten sposób wiarę, że nawet najtrudniejsze momenty jesteśmy w stanie przetrwać. I na koniec zwyciężyć.